O tak wielkich sukcesach nie może niestety mówić Text, dawniej i szerzej znany jako Livechat, gdzie problemy firmy się pogłębiają. Spółka trwa w trendzie spadkowym właściwie od marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli już prawie dwa lata i od swojego szczytu spadła prawie siedemdziesiąt procent. Ostatnio zaliczyła kolejną przecenę spowodowaną dalszym odpływem klientów. Problemy z Tekstu leżą na dwóch płaszczyznach. Pierwszy to narracja i rosnące obawy o tym, jak rozwój sztucznej inteligencji wpłynie na biznes samej firmy, ale to wydaje się być mniejszym problemem, bo drugi jest bardziej realny i dotyczy podstawowej metryki, czyli właśnie liczby klientów. Od kilku kwartałów spółka walczyła z tą liczbą klientów. Ta albo stała w miejscu, albo zaliczała spadki i te spadki po części zarząd starał się tłumaczyć słabym rynkiem, na po części zmianą definicji klienta, w wyniku czego część dotychczasowych klientów przestała się kwalifikować jako klienci. No, inną kwestią jest też fakt, że spółka zaczęła głównie odcinać tę grupę użytkowników i klientów, klientów, która słabo się monetyzowała i korzystała głównie z darmowych narzędzi, więc faktycznie ciężko nazwać ich pełnoprawnymi klientami. No ale pomimo tych tłumaczeń, to rynek jednak niespecjalnie wierzy w możliwość odwrócenia się tego trendu. Pod koniec listopada Text dynamicznie odbił na rynku. Zarząd wtedy sugerował, że widzi szansę na odwrócenie negatywnego trendu w liczbie klientów, ale mimo tych sugestii najnowszy i ostatni raport niestety no nie potwierdził tych zapowiedzi, bo od spółki odpłynęło kolejne tysiąc klientów. Rynek był bezlitosny i kurs Tekstu po raz kolejny zanurkował o ponad dwadzieścia procent.